Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, dziś zrobimy mega kozacką rzecz, ponieważ dziś pójdziemy do Elvisa, do Bobowic, bo on powiedział mi, że ma jakąś mega dziwną budowlę, w sensie, nie wiem, czy to jest nawet budowla, mówił, że coś po prostu jest w Bobowicach, on się boi tego sam sprawdzić i to jest tuż koło naszej bazy, więc no musimy zobaczyć, o co z tym chodzi. Ja właśnie dlatego tutaj wbiłem, odpaliłem nagrywanie i po prostu lecę teraz do Elvisa zobaczyć, co on tam wykombinował, czy w sumie nie wiem, ale to jest podobno od Bobo, więc no to może być jakaś pułapka, choć w sumie nie byłbym do końca tego pewien, po prostu o tym się jeszcze dziś przekonamy, ale jeszcze zanim w ogóle tam dotrę, no to pamiętajcie, żeby koniecznie subskrybować ten kanał, bo tu są teraz codziennie filmy, gościu, więc no, chyba się opłaca, serio, chyba się opłaca subować dzwonem, no a lecimy teraz po 100 tysięcy, choć w sumie może troszkę to zajmie, ale może się w końcu uda, więc serio, no muszę dogonić po prostu Elvisa, więc <laughs> lecimy teraz tam do Bobowic, zobaczymy, co tam jest wykombinowane. Tutaj już praktycznie właściwie się znajdujemy, bo tu już są te domki, wszystkie, ta cała wioska, która jest tu tak mega poniszczona. No i gdzieś tutaj mówił, że jest coś dziwnego Elvis, tylko ja nie mam pojęcia, o co może chodzić, przecież, no Ej, czekajcie, czekajcie.
Ej, no mówię ci, Lucyno. Ja sobie tutaj, tu jest jakiś przycisk, pojęcia, o co tutaj chodzi, ale mówię ci.
Nie no, nie wierzę.
Dziwne, no mówię ci, dziwne, Lucy. Co jest? Nie ogarniam tego, co to było? Agent! Agent! Ty pało! Nie! Lucy!
<laughs> LOL, <laughs> lol.
Lucy! Nie, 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 nie.
Ej, daj tą wełnę, byku.
Nie, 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 nie.
Ej, ej, stary, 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 spokój.
Tak? Tak? O co chodzi?
No, ej, pamiętaj, ej, ej, tak się nie robi, ziomek.
Headshot? Headshot? Nie robi się tak?
Ziomek, ej, nie, dobra, wiejemy, wiejemy, on chce też zabić przecież.
Nie robi się tak?
Lol, i on mnie chyba teraz po prostu sprankował, żebym tu przyszedł.
Za moją owcę!
Ej, stary, stary, poczekaj.
Stary, jest poważnie, stary, chodź tutaj dalej, stary, wbijaj tutaj, ty gnoju, chodź tutaj, nie.
Poczekaj, ale o co chodziło w ogóle, że jakaś budowla, coś mówiłeś, jakiś...
No stary, zobacz! Jest to bardzo ważne, a ty mnie zabijasz moją Lucy, no stary, posrało cię.
Ale to chodziło ci o tą studnię, czy co?
Tu nie, stary, no zobacz, to jest jakiś wagonik, zobacz.
Ej, poczekaj, poczekaj, ale...
Prezent dla gangu Aberki, ja stary to biorę i tam jadę.
Ej, nie, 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 nie ma opcji.
Jadę tam, stary, jadę tam.
Ej, no nie, no. Nie, no nie, nie możesz.
No stary, zobacz, to jest prezent, to jest chyba od Bobo, zobacz.
Ej, jak to?
Bo spójrz na pismo.
No w sumie...
Prezent Abelki, no.
No dobra, no to jest od Bobo, ale stary, no na pewno ty nie będziesz tam jechał.
Czemu? Skoro prezent?
No, bo ja tam będę, no. No czemu ty miałbyś?
No ale stary, mówię ci o tym, że to w ogóle tutaj jest, stary, ale nie mówią, że to jest teraz dla ciebie.
Ej, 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 stary, tak się nie robi. Tak się nie robi.
No ja tam, stary, wbijam.
Nie, no nie wierzę. Nie wierzę, stary! No ja chcę jechać.
No stary, chcę to zobaczyć, o co tam w ogóle, stary, chodzi, no co jest? Co robisz?
Bum, niszczę ci to. Cyk.
No co robisz, typie?
No nie, no masz znowu ten wagonik. Nie, no ja stąd idę.
Jaki masz problem, stary?
Ja w tym momencie stąd idę. No, ale wam w tym momencie też przypomnę o jednej rzeczy. Mam swojego Instagrama, do którego link macie w opisie. Możecie tam wpaść, bo teraz Praktycznie co jakiś czas się pojawia jakieś story, a może niedługo jakieś nowe zdjęcie wleci, więc no serio, możecie tam wpaść, zobaczyć. Wpisujecie albo Agentix, albo ten link w opisie właśnie. I lecę teraz tego gościa wyjaśnić, bo to tak nie może być. Stary, ogarnij się! Ogarnij! Ej, co on robi? Co on robi? No nie, no ja chcę wózeczek, to... Może stary, ogarniemy drugi wózeczek i będzie spoko.
Agent. Stary, słuchaj, skoro Bobo nam jakoś daj tabliczkę, już to jest zaraz prezent, stary, to ja go chcę mieć. Co to są jakieś itemy, co?
Ale ja też chcę go mieć, ej! Ej!
Ale go, stary, znalazłem, byku.
No i co z tego? Nie no, nie wierzę, no.
Aha, aha, co z tego, tak? Czyli rozumiem, że jak ja coś znalazłem, no i więc spoko, więc sobie po to wbijam i wbija sobie nagle Agentix i mówi, nie, to jest moje, nie, to jest moje, tak?
Dobra, spoko, spoko, nie, spoko, spoko, jedź se tym wagonikiem, jedź.
Mogę? Mogę? Ej!
<laughs> Jest!
Agent! Agent!
Hello!
Stój!
Nara, dobra, udało się, jedziemy teraz, zobaczymy w ogóle, co to jest.
Stój!
Cyk, cyk. Ej, co jest? Nie, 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 nie mogę zginąć po prostu tutaj, nie! Wow, wow, wow! Co to było? Co to było? O jacie, ej, gdzie my jesteśmy? Ej, tu jest złoto, dobra, biorę. Ale co się stało? Przecież... O jacie, co? Co tu była pułapka po prostu. Ej, co ty robisz, typie? Typie, opanuj się.
To jest Agentix, co jest tutaj, stary? Co to ma być? Czemu to jest taki krater?
Nie, no, nie, no nie wierzę.
Agent. To jest agent.
Co to jest za miejsce? W ogóle tu jest dużo złota, stary, tu się można wzbogacić.
Ej, what the fuck, stary, co to ma niby być?
Stary, wiesz co? Ty masz farta po prostu, że tym wagonem nie jechałeś.
Stary, gdzie jest ten prezent?
No <laughs> właśnie o to chodzi, tutaj było wszystko TNT.
To było w City, tak? To było w City.
Tak, dokładnie.
<laughs> Dobry z niego prankster, no dobry z niego Bobo, ale serio.
Nie no, nie no, nie no, giniesz.
Ham, no, stary, jak mógł, to nie wiem, jak mógł, to nie wiem.
<laughs> Cyk, cyk.
Ta, a więc tak się bawisz, tak? Nie no, stary, teraz stary powagi, to trochę powagi, typie.
No dobra, ale stary, ale co to miało być tak właściwie? Ja do tej pory nie ogarniam, ja tu zjechałem po prostu i patrzę.
Nie mam pojęcia.
Takie coś.
Stary, w sobie tak sobie teraz myślę, stary, dziękuję ci bardzo, że musiałem tym jechać. Dzięki, stary.
Co za frajer, ej. Mogłeś sam jechać, byłoby lepiej dla nas obu.
No właśnie widzę.
Może byś chociaż itemów nie miał.
<laughs>
Nie, no nie wierzę, on już tam wyszedł, on już tam wyszedł na zewnątrz. Co to miało być? Nie, ja po prostu idę teraz do Bobowic, muszę zobaczyć, czy czegoś tam jeszcze nie ma więcej, bo no stary, stary.
To jest, byku.
Ej, jak ja stąd mam wyjść?
No buduj się w górę.
O ja cię, dobra, ja może w parkurze najlepszy nie jestem, więc tutaj sobie tak pójdźmy jakoś tędy, cyk, cyk.
No siemka.
Nie no stary, ogarnij się, naprawdę, naprawdę.
<laughs> Easy Frank. Dobra, stary, spoko, ale stary, powiem ci szczerze, to było mocno, no to był mocny prank. Ile tam było tego TNT?
Nie wiem, ale tego nie było wcale aż tak dużo. Gdyby było więcej, to byłoby dużo gorzej, jak dla mnie.
Czyli byś zginął, tak?
No, a tak to o tyle było dobrze, że nie zginąłem po prostu.
<laughs> No to dobrze chociaż, no masz tu rację, no.
Jeju, i będziemy teraz tydzień z tego wychodzić, jak mnie to już Frajerze.
No siemka.
Nie no.
<laughs> Dobra, stary. Za karę idziemy mu stary miasto strzelać, stary, dawaj. Dawaj, byku.
Dobra, masz jakiegoś kobla, cokolwiek?
Byczku, ja mam kobla, ja też mam kobla.
Dobra, jakiegoś kobla. Nie no, obsa mu nie damy w mieście, bo to sobie skopię po prostu. A coś, co go zdenerwuje.
Czekaj, stary, to było serio straszne.
Dobra, wózeczek z TNT kilka.
Czekaj, stary.
Okej, możemy iść.
Czekaj, stary, strzelam.
<laughs> Dobrze, niech płoną bobowice.
Ty, stary, mamy tutaj jeszcze jedną bazę, gdzie to fireball, stary, dawaj, idziemy do twojej bazy, co?
Dobra, lecimy tam, musimy pokorzystać trochę.
Dawaj, stary. Nie no, stary, dawaj. Czemuż by nie, stary, skoro on chciał się zabić.
Ej, stary, wiesz co, mi się nie wczytała ta druga baza, która była Maciocha, wiesz, o którą mi chodzi.
No.
Ja myślałem, że on ją usunął.
Lol. Ej, stary, tak powiem szczerze.
Ale mi się po prostu nie wczytało.
Stary, dzięki, bo gdybym ja to miała, to by stary mógł zginąć, powiem, więc stary, dziękuję.
No i super, i byłoby chociaż śmiesznie.
No było chociaż śmiesznie, a więc tak. Aha, a więc tak.
Ej, ale ja chcę zobaczyć, jak bobowice płoną, a ty tu strzelasz po prostu.
No stary, dawaj, stary, zobacz. Aha, chyba nie ma strzał.
A, nie no.
<laughs> Nie ma strzał.
Co za lipa.
Dobra, stary, no trudno, mówię trudno, ale stary, spokojnie, wiesz, co możemy zrobić?
No co?
Stary, nie zachęcam, ale zobacz, to są takie dwa ładne żółwiki.
<laughs> Gdyby tak...
Nie, nie, chyba nie.
Gdyby...
Jak sądzisz, jak sądzisz?
Poczekaj. Hit or miss. Hit or miss.
Co? Czyli?
Hit or miss. Trafię albo nie. <laughs>
Co? Co jest, stary?
Na ślepo strzelamy. Stary.
Na ślepo, okej, zamykam oczy, zamykam oczy.
Na ślepo. O kurde! O nie, ja nie chciałem!
Wow! Stary! Nie, ja sobie tylko robiłem jaja, stary, ale ty tego zastrzeliłeś.
Stary, ja naprawdę, ja sobie robiłem jaja, że ja sobie strzelam na ślepo.
Stary, on się wkurzy, stary, on się wkurzy.
Ej, stary, ja naprawdę robiłem sobie jaja, że ja na ślepo strzelam. Ja myślałem, że ty się nabierzesz.
Stary, się wkurzy, byku, się wkurzy.
Ja chciałem na tobie zrobić pranka, że ja strzelam tam, a tu się o kurde, ale przypał.
Stary, zabiłeś przyjaciela, zbyku.
<laughs> No ja cię.
Co teraz?
Nie no, biedny. <laughs> Serio, on teraz się mega wkurzy, ale wiesz co? Wyłączę to coś, bo to dźwięk już mnie irytował.
No.
Dobra, skaczę. To jest ośmiornica.
Ej, stary, co zaraz, co? Co zaraz, byku?
To jest może jeszcze jego sojusznik jakiś, ta ośmiornica, trzeba załatwić. Dobra, nie no, walić to, nie chce mi się tam pływać za nią. Ale stary, wbijamy i patrzymy, czy on tu czegoś nie ma, bo może, no, jak tu był prank, no to może tu coś...
Dobra, okej. Co?
<laughs> O nie, biedni villagerzy. Bo to pa.
Agent, to nie jest śmieszne, stary. Może i Bobo był chamski, stary, ale ty mu rozwaliłeś jednym szotem tego żółwia, stary.
Lol. Ale stary, ja naprawdę, ja sobie robiłem teraz żarty. O kurde, nie no, ja mu ogarnę kolejnego żółwia, żeby się nie ogarnął.
Dobra, chodź na dół. To stary, ogarnij mu tego żółwia, stary, i będzie gites, no.
Ale naprawdę, ja tego dosłownie nie chciałem zrobić. Lol.
Więc beka, no, okej, stary, ale wiesz co? Takiego golemka bez nazwy to chyba z chęcią, co? Ten ma nazwę, okej, a ten ma nazwę?
Poczekaj.
Też ma.
Tu mają nazwy.
Szuka, stary, jakiegoś bez nazwy.
Dobra.
Tu jest, stary, zobacz, tu jest bezimienny, zobacz, bezimienny.
Dobra, bezimienny. No to niestety był bezimienny.
No.
Cyk, cyk. I ile irona mi dasz? 5 irona, ale biznes.
No w sumie stary, to jest biznes, no dobra, polecimy sobie teraz dalej, tu jest też imię, tu jest też imię. Co to stary, same imiona chyba myślę, no tu jest chyba ten bambiczek, nie?
No, poczekaj. Tak, to jest bambiczek, no to nie.
Tak, tak, okej. Dobra, to lecimy.
Szukamy kogo... Ej, a tu można spać? <laughs> Elo, Bobo.
Stary, idziemy, stary, idziemy.
Nie no, ty stary na perfekt. Nie no, nie wierzę. My poszliśmy spać w Bobowicach.
Łe! <laughs> Ej, stary, nie! Wiesz teraz to będzie nasz spawn!
O kurde. <laughs> Poczekaj, mam pomysł.
Ty stary, a wiesz co mnie zaraz stary bardziej dziwi?
Dobra. Czy on się wkurzy, że mu łóżka znikną?
Byku, zaraz postaw, stary, ty postaw, stary, powiem ci tak, jak byłem w wodzie, to zabiłem rybę, nie?
Mhm.
I dropła mi ryba, tylko nie mam pojęcia, czemu ona jest teraz pieczona. Aha, bo ja mam tego flame'a, okej, dobra.
Ale ty to zrobiłeś przecież w wodzie.
Tak, ej, no w sumie.
<laughs> To ona nie powinna i tak być pieczona, bo się ryba w wodzie nie podpala.
LOL. Dobra, byczku, lecimy stary na górę, już wiesz co, myślę, że to już jest tutaj stary wszystko, wiesz?
Nie no. Tędy się stąd wychodzi?
Tak, tu jest wyjście, zobacz.
Dobra, dobra. Lecimy.
Stary, wiesz co? Dawaj. <laughs> Aha, tak działa, okej.
O kurde, tu jest nasza fosa jakaś? A nie, tu my mamy na odwrót.
Gdzie, w którym miejscu? To jest nasze, no.
U niego wpycha w ziemię, a tutaj nie. Tutaj po prostu jest takie, wiesz.
Nie, stary, bo zobacz, bo teraz spójrz, ja teraz niby jestem Bobo i tutaj wbić właśnie, więc tutaj wbija stary, okej. I nie mogę, bo tu teraz się nie podbuduje, a tu nie wskoczy.
<laughs> Ty lol, ale śmiesznie się z tymi strzałami robi.
Stary, bo one już tutaj nigdy nie znikną, wiesz, więc lepiej stójmy. Czekaj, a czy one teraz będą biły?
O, dobra.
Nie, nie biją.
Ej, nie, to jest głupie. To trzeba będzie jakoś zniszczyć.
Nie biją, nie, dobra, stary, koniec. Stary, zobacz, to, nie, stary, zobacz to strefę morską, nie! Nie!
Poczekaj, daj to, daj to.
Nie! Agent, jak mogłeś?
I trawa morska. Okej, dobra, <laughs> nic nie wiadomo, nic tu nie było.
No mówię ci, Lucyfer, że się nie stało, nie? No mówię ci, serio.
Nie no, nie gadaj, ty masz jakąś znowu owcę.
Prawda. Mówię ci, serio, no.
Nie no, ty jesteś głupi czy głupi?
On ją zestrzelił, no on go zestrzelił. Ej! Agent, stój! To jest moja... Oddawaj Lucy! Oddawaj Lucy!
<laughs>
Nie! Nie! Nie, agent, nie!
Ej, nie! Stary! Stary!
Nie! Nie! Nie!
Ej, stop, stop! Ej, nie mogę... Ej, co jest? Dobra.
Agent, nie!
Stary, ja naprawdę już mam dość. Dobra, <laughs> ale wiesz co? Myślę, że i tak było śmiesznie to wszystko ogarnąć.
Nie było śmiesznie, było strasznie!
Biedny kotek. Biedny kotek. Naprawdę. <laughs> Nie, stary, co ty zrobiłeś?
Co jest?
Zabiłeś niewinnego kotka.
Oj, niechcący, stary, bo ja w ciebie strzelam cały czas.
<laughs> Biedny. Ej, stary, ja zaraz zginę. Ja zaraz zginę.
I dobrze, stary, ci tak, dobrze ci tak, dobrze ci tak, no.
I ja mam... Stary, ja mam za mało HP, żeby... O, fuck.
Dobra, już się nie bije, już się nie bije, spokojnie.
O, kurde, gościu, ja mam tak mało HP.
Ej, byku. Agent, żółwik.
<laughs> Żółwik. Nie, nie, stary, stary, stary.
<laughs>
Nie, no ja zginę teraz przez siebie. On jest niepoważny.
On jest nie po... O kurde, <laughs> zespełniłem się u Bobo. O kurde. O fuck. Uderzyłem tylko golema, ale naprawdę teraz nie chciałem. Lecę, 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 lecę. Nie no, ja muszę... Nie no, on chyba zbierze moje itemy, więc ja myślę, że w tym momencie jest dobry moment, żeby ten odcinek po prostu zakończyć, więc każdy, kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału, niech zrobi to koniecznie w tym momencie, serio. Jak dla mnie mega się opłaca strzelić suba. No i cóż, to byłoby na tyle. No i elo!